Nowenna do Najdroższej Krwi Jezusa. O niezmierny i wieczny Majestacie Boży, Najświętsza Trójco, Ojcze, Synu i Duchu Święty, ja, najpokorniejsze Twoje stworzenie, adoruję i wielbię Ciebie z wielkim uczuciem i uległością, które mogą ofiarować stworzenia. W obecności Twojej i Najświętszej Maryi Panny, Królowej Nieba, w obecności mojego Anioła Stróża, moich świętych patronów i całego dworu niebiańskiego, potwierdzam, że tę modlitwę i prośbę, którą za chwilę rozpocznę do litościwej i miłosiernej Dziewicy Maryi, przez zasługi drogocennej krwi Jezusa, zamierzam uczynić z czystą intencją i przede wszystkim dla Twojej chwały, dla zbawienia mojego i mojego bliźniego. Z tego powodu oczekuję od Ciebie, mój Boże, najwyższe dobro, za wstawiennictwem Najświętszej Dziewicy, otrzymać łaskę, o którą pokornie proszę ze względu na nieskończone zasługi najdroższej krwi Jezusa. Ale cóż mogę uczynić w obecnym stanie, w którym się znajduję, jeśli nie wyznać Tobie, mój Boże, wszystkie moje grzechy popełnione aż do dzisiaj, prosząc Ciebie na nowo o oczyszczenie we krwi Jezusa. Tak, mój Boże, żałuję i boleję z tego powodu ze szczerego serca, nie z bojaźni przed piekłem, na które zasłużyłem, ale dlatego, że obraziłem Ciebie, najwyższe dobro. Postanawiam stanowczo z Twoją świętą łaską nie obrażać Ciebie więcej w przyszłości i unikać najbliższych okazji do grzechu. Miej miłosierdzie nade mną, Panie, przebacz mi. Amen. Pod Twoją obronę uciekam się, o święta Matko Boża. Nie lekceważ modlitwy, którą do Ciebie kieruję, o Dziewico chwalebna i błogosławiona. O Boże, przybądź, by mnie zbawić. Panie, pośpiesz mi na pomoc. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wszystka piękna jesteś, o Maryjo, i skazy pierworodnej nie ma w Tobie. Jesteś najczystsza, o Dziewico Maryjo, Królowo nieba i ziemi, Matko Boża. Pozdrawiam Cię, czczę i błogosławię Cię na wieki. O Maryjo, do Ciebie się uciekam, Ciebie wzywam. Pomóż mi, o najsłodsza Matko Boża. Pomóż mi, Królowo Nieba. Pomóż mi, najlitościwsza Matko i ucieczko grzeszników. Pomóż mi, Matko mojego najsłodszego Jezusa. A ponieważ nie ma rzeczy, o którą nie prosiłoby się Ciebie na mocy męki Jezusa Chrystusa, której by się nie otrzymało od Ciebie, z żywą wiarą proszę Cię, byś udzieliła mi łaski, która tak bardzo leży mi na sercu. Proszę Cię o nią przez boską krew Jezusa wylaną dla naszego zbawienia. Nie przestanę wołać do Ciebie, aż mnie nie wysłuchasz. O Matko Miłosierdzia, ufam, że otrzymam tę łaskę, ponieważ proszę Cię o nią przez nieskończone zasługi najdroższej krwi Twojego umiłowanego Syna.
O Matko Najsłodsza, przez zasługi najdroższej krwi Twojego Bożego Syna, udziel mi łaski. jeden. Proszę Cię o nią, Matko Najświętsza, przez tę czystą, niewinną i błogosławioną krew, którą Jezus przelał w czasie swojego obrzezania we wczesnym dzieciństwie, zaledwie ósmego dnia. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O Dziewico Maryjo, przez zasługi drogocennej krwi Twojego Bożego Syna, wstawiaj się za mną przed Ojcem Niebieskim. dwa. Proszę Cię o nią, o Maryjo Najświętsza, przez tę czystą, niewinną i błogosławioną krew, którą Jezus przelał obficie w czasie agonii w ogrodzie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O Dziewico Maryjo, przez zasługi drogocennej krwi Twojego Bożego Syna, wstawiaj się za mną przed Ojcem Niebieskim. trzy. Błagam Cię o nią, Matko Najświętsza, przez tę czystą, niewinną i błogosławioną krew, którą Jezus przelał obficie, gdy odarty i przywiązany do kolumny był okrutnie biczowany. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O Dziewico Maryjo, przez zasługi drogocennej krwi Twojego Bożego Syna, wstawiaj się za mną przed Ojcem Niebieskim. cztery. Proszę Cię o nią, Matko Najświętsza, przez tę czystą, niewinną i błogosławioną krew, która wypłynęła z głowy Jezusa, kiedy był ukoronowany bardzo ostrymi cierniami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O Dziewico Maryjo, przez zasługi drogocennej krwi Twojego Bożego Syna, wstawiaj się za mną przed Ojcem Niebieskim. pięć. Proszę Cię o nią, Matko Najświętsza, przez tę czystą, niewinną i błogosławioną krew, którą Jezus przelał, niosąc krzyż na drodze Kalwarii, a szczególnie przez tę żywą krew zmieszaną ze łzami, które Ty wylałaś, towarzysząc Mu w najwyższej ofierze. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O Dziewico Maryjo, przez zasługi drogocennej krwi Twojego Bożego Syna, wstawiaj się za mną przed Ojcem Niebieskim. sześć.
Błagam Cię o nią, Matko Najświętsza, przez tę czystą, niewinną i błogosławioną krew, która wypłynęła z ciała Jezusa, gdy był odarty z szat. Tę samą krew, którą przelał z rąk i ze stóp, kiedy był przybity do krzyża ciężkimi i bardzo kłującymi gwoździami. Proszę Cię o nią, przede wszystkim przez krew, którą przelał podczas swojej najsurowszej i rozdzierającej agonii. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O Dziewico Maryjo, przez zasługi drogocennej krwi Twojego Bożego Syna, wstawiaj się za mną przed Ojcem Niebieskim. siedem. Wysłuchaj mnie, najczystsza Dziewico i Matko Maryjo, przez tę najsłodszą i mistyczną krew i wodę, która wypłynęła z boku Jezusa, gdy włócznią przebito mu serce. Przez tę najczystszą krew udziel mi, o Dziewico Maryjo, łaski, o którą Cię proszę. Przez tę krew najdroższą, którą głęboko czczę i która jest moim napojem na ołtarzu Pana Boga, wysłuchaj mnie, o litościwa i słodka Dziewico Maryjo. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O Dziewico Maryjo, przez zasługi drogocennej krwi Twojego Bożego Syna, wstawiaj się za mną przed Ojcem Niebieskim. Aniołowie i wszyscy święci w niebie, którzy kontemplujecie chwałę Boga, zjednoczcie waszą modlitwę z tą modlitwą drogiej Matki i Najświętszej Królowej Maryi i uzyskajcie dla mnie u Ojca Niebieskiego łaskę, o którą proszę przez zasługi drogocennej krwi naszego Bożego Odkupiciela. Również do was się uciekam, dusze święte w czyśćcu. Módlcie się za mnie i proście Ojca Niebieskiego o łaskę, o którą błagam przez tę krew najdroższą, którą mój i wasz Zbawiciel przelał ze swoich najświętszych ran. Ja także ofiaruję za was, Ojcu Przedwiecznemu, krew przenajdroższą Jezusa, żebyście mogły radować się Nim w pełni i chwalić Go na wieki w chwale nieba, śpiewając: Odkupiłeś nas, o Panie Boże, Twoją krwią i uczyniłeś z nas królestwo dla naszego Boga. Amen. O dobry i umiłowany Panie Boże, słodki i miłosierny, zmiłuj się nade mną i nad wszystkimi duszami, tak żywymi, jak i zmarłymi, które odkupiłeś Twoją krwią drogocenną. Amen. Niech będzie błogosławiona krew Jezusa, teraz i zawsze.